Siema, siema, witam w serii Rozpłatany Bobet. No, zagramy sobie w Overpassa dwójeczkę. Pojeździmy sobie jakimiś furkami po pustyniach. Jakimiś krosami, kurde, autami z... z celu siatką. Zwał jak zwał. Nowy zapis. Co tu mam? Co tu mam? <laughs> Ciekawe, czy znajdziemy Polaków. Gdzie jest kurwa biało-czerwona? O! Ta to nasza? P L. Jest. Polska. Dobra, niech będzie numer pierwszy. Kurwa, no nie wierzę. Dawaj, dawaj. Dobra, poszli. Kurde, co tu jeszcze można typa wybrać? Nie, się świeci jak psu jaja. Kurwa, no nie wierzę. Ja pierdolę. Czemu ja zawsze nie ten klawisz klikam? Kurwa, klątwa klawisza.
O. Potwierdź, kurwa. Co, dawaj, jedziemy?
Hi, how are you?
No i co ci mam poradzić? Dawaj, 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 dawaj.
Here, you can find everything you want. On the left, each step.
Dobra, weź tam.
Okay. You can. The season hasn't really started, but it's probably time.
Skończ pierdolić.
But if you...
Dawaj, jedziemy.
Welcome to our training area.
Jeszcze wibracja wpadzie.
Start by accelerating, then stop by braking in the marked zone.
Dawaj, jazda, kurwa. Ale hałasuje ten bak. No co, nie mogę przejechać? Słupka jebnąć żadnego? Ale chujowo się klika to. No, muszę tutaj chyba wystartować, tak?
Easy start, right? Now do the same again, but try to stay within the cones.
Dawaj, dawaj, dojedziemy.
Your U T V is made to go off-road. This means rougher terrain, so let's go off-road and drive to the marked area.
Dobra. Tutaj mogę jeździć.
Well done! But this isn't a regular car. I have more to teach you.
W którą stronę?
Now, as you can see here, you have different modes for your drivetrain.
Kurwa, ja te wibracje to muszę wyłączyć, czekajcie. Opcje. No i gdzie to gówno, żeby to wyłączyć?
Dobra. Ciekawe, czy się zastosowało.
Let's start with rear-wheel drive.
No i co?
Now that it's in rear-wheel drive, all the engine power is sent to the rear wheels.
Dobra. Jest git. Można działać.
It makes your buggy go faster, but you have less control and ability to crawl up hills or obstacles. But if you're on a straight, it can be useful.
Co jest, kurwa?
Drive to the marked area again.
Chciałem bokiem wejść. Gdzie się pykło mi. Ale leci. Jak torpeda.
Put the vehicle in four-wheel drive.
Ale wleciał bokiem. Pa, pa, patrz jak leci. Dawaj, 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 wykręcaj, wykręcaj, wykręcaj.
Good. Now it's in four-wheel drive open differential.
Dobra. Opie. Weź se daruj i wypierdalaj z tymi twoimi poradami gównowartymi.
This means that every wheel, front and back, gets powered separately. It's great for going off-road on rough terrain while retaining a lot of maneuverability and control.
Daj wreszcie pojeździć, chłopie.
Drive to the marked zone. Did you feel the difference compared to the rear-wheel drive? But you still can't go up steep hills.
Tylko wkurwia mnie ten chłop.
Now put it in a locked differential.
W dupie to mam, weź zamknij mordę i daj mi jeździć.
Locked differential powers both front and rear wheels, but makes them rotate at the same speed.
Co się kółkiem robi? Lepiej nie sprawdzać.
This means you won't lose power on wheels with less grip.
Znaczy kwadratem.
It makes you go faster off-road, but you lose some agility.
Co, mam po tej górze wjechać? Dawaj.
If you ever feel like your four-wheel drive isn't powerful enough, the differential might help you out.
O kurde.
Try to follow the track.
Co się tu dzieje? No to będą niezłe wyścigi. Góra. Coś tak sądzę, że wiele osób nie dojedzie do końca.
Excellent. I think you're starting to understand the different drivetrains. There are different
Five, four, three, two, one, go.
Dobra, jedziemy. Bez jakiegoś zjebanego samouczka. Ole poszedł. Nie ma co kosić trawy. Ole bokiem leci. Patrz jak wstał. Co się dzieje? Ale leci bokiem.
Dobrze jest. Kurwa, na tych, tych hopkach mnie wy, wywalę w górę. Nie wiem, za szybko chyba na tych hopkach jadę, czy co? Gdzie jeszcze drzewo? O, jak wjeżdżam z drogi do tego. Już, już, już. Gdzie?
When finishing a lap, the counter at the top will increase.
Ajajaj.
It also indicates how many laps you need to drive.
I za długo, za długo zeszło mi.
Each time you cross the finish line or drive a mile, a split time is shown. Great! Now try to finish the race.
Dobra, to będzie lepsze. Z krzyżykiem chyba muszę hamować, zacząć. No, muszę na tych hopkach skręcać. Żeby mnie nie wywalało do góry. To znaczy skręcać, hamować. No. Lepiej zahamować niż żeby się powtarzać, co nie? No tutaj teraz fajnie wjechało. Dawaj, dawaj, dawaj. Chyba tylko wcześniej fajne drifty robiło, a teraz co? To co, to na ulicy się lepiej ślizga niż na tym? O, jeszcze gorszy czas niż wcześniej.
Congrats!
Kurwa.
This...
Do dupy, do dupy ten czas. No i co? Mogę z ludźmi teraz grać?
They'll really...
Weź, kurwa, daj mi stary sam dojść do tego, a nie ty jakieś gówno mi samouczki dajesz.
Yeah.
Wypierdalaj.
Hey, I'm back. Right.
Dawaj mi ten ołów tego, pojeździć. O kurde, kładem teraz będziemy jeździć.
Okay. I'll explain the A T V and obstacle. The A T V tires can be all-rounders.
To nieźle. Ale ja nie lubię takich gier.
Drive toward the marked area.
Na chuj oni to tak tłumaczą wszystko.
In the meantime, we'll change your tires to give you an idea of how different they feel.
Ja w dupie mam właśnie te samouczki. Kurwa. Aha.
Co się robi tym? A. Dobra, już wiem. Do ostatniego checkpointa się wraca.
Obstacle courses are mostly made out of synthetic obstacles. Each driver tries to complete the course in the shortest time. But there are some rules. First, drive to the marked area while avoiding the cones.
No weźcie wy sobie, kurwa, odpuśćcie z tymi słupkami, was to pojebało chyba.
Hitting a cone will result in a time penalty.
A w dupie to mam, sobie doliżajcie, kurwa.
Some areas are marked by flags.
No, a ty tam, kurwa, zamknij mordę, narrator.
Not entering or exiting those areas can result in major time penalties. Experiment with your four-wheel drive and differential lock.
Chuj to kogo obchodzi, co ty tam, kurwa, gadasz. O, wyleciał. Nieźle mordą rozbił się. No kurwa, czemu ten... Jeźdź, kurwa. I nie pierdol, że utknęłeś. No patrz. Kurwa, prawie meta.
Seesaws are very easy if you understand how they work. You drive up the seesaw until it tips over. Then hold your brakes until it has completely tipped over.
Zamknij mordę i nie pierdalaj, daj mi jechać.
If the seesaw touches the ground with the other end, you're allowed to leave.
No patrz, kurwa.
If you drive off earlier, you will receive a penalty.
Nawet będzie mi gadał i o jebanej hopce, jak na hopkę mam jechać, co nie? Kurwa, człowieku.
Great.
Pierdolę.
I think you're ready.
Kurwa, z ludzi debili nie róbcie.
Okay, let's figure out how we can...
Dawaj, dawaj.
Here, these... You can...
Ajajaj, co to jest? Co to w ogóle jest?
As you can see, the connected skills around the light-colored...
Zamknij to mordę, weź nie pierdalaj.
You can look around and...
Co nie stać mnie? Ach, kurwa.
Within the...
Weźcie, dajcie mi kurwa żyć. Sponsorzy. Mają jednego jakiegoś frajera. No. Dawaj Amerykańców, kurwa, jebać tych Niemców. Dobra, kurwa. Poszli. Czym teraz będziemy jeździć? Weź, kurwa, co? Nie możesz jeszcze przyspieszyć czasu wokół. No jak, no przecież kurwa co? No samouczek, tak?
Good. You can now see a timer. This is...
Dobra, jeszcze kurwa coś?
Now we just wait for... Oh.
Dobra, już mogę?
Hey, I...
Dobra. O kurwa. Nie dadzą za wygraną, kurwa, nie dadzą.
As well as your tires, there are all...
Kurwiają tylko tymi samouczkami ludzi.
Drive to the marked area.
Przynajmniej mnie.
We'll give you some different sets of suspensions to try.
O, tutaj no, no moc czuć. Ten co jedzie. Co mi za klatkę dał chłop. Ale gówno skręcać nie chcę. Jakiś chujowy rozstaw ma opon. No weź kurwa, co ty. No panie, wstanę. Ja pierdolę.
Nice! Did you feel how easy that was?
Gówniane auto. Co to w ogóle za auto jest?
Try to follow this path on an angled slope. Just like on your U T V, you can use the differential to get over obstacles more easily.
Kurwa, ale skacze.
Drive up this hill. It has some obstacles on the hill climb walls that will make it more difficult.
No ale kurde, idzie po tych skałach nieźle.
Excellent!
No już.
Five, four, three, two, one, go.
Już kurde, samouczek przeszłem, to mogłeś sobie odpuścić, ziomek. Co, w co ja walnąłem? Już tam kurwa nic nie było. Dobra, jedziesz. Ale rozstaw kół to ma chujowy, co nie? Patrz, kurwa, normalnie na drodze się wyjebał. Na prostej drodze się wyjebał. No co jest? Podjeżdżaj, podjeżdżaj tym gównem. No jednak nic z tego nie będzie, co nie? Auta. Ale jedzie. Jak monster truck. Dawaj, daleko jeszcze. Dobra, jest i meta. Kozak. Co masz mi jeszcze tutaj do zaoferowania? Dawaj podstawkę.
Okay, today is...
Dobra.
That means it's competition.
Ostatnia jazda.
You'll be racing for points. You'll have to participate. Here.
Dobra. Pokaż, będę cię samemu, czy z kimś, czy jak.
Five, four, three, two, one, go.
No myślałem, że z kimś będę jechał. Ale jedzie. Kurwa, miała być lepsza przyczepność. Gówno. Patrz, no kurwa, ale buja. O, ale dobrze obróciło mnie.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ale bokiem prawie wywaliło mnie. Kurwa. Co to jest za gówno tutaj? Za kropeczka jakaś? No co jest, kurwa, czemu mnie na tych skałach tak obraca do trzysta sześćdziesiąt? Pojebało? No patrz, no kurwa, jak to jest możliwe? Spierdolnięte, pojebane to jest. Dobra, no cóż. Już się trudno, już nikogo raczej nie dogonię żadnej tej kropki. Ech, ja pierdolę, ale szajs. A może? A może coś z tego będzie jeszcze? A może? Patrz, kurwa, znowu mnie obróciło jebaństwo. Ja pierdolę. Ostre gówno, no. Ja pierdolę, no czemu to mnie obracasz? trzysta sześćdziesiąt stopni. Te kropki jebane, to co to jest w ogóle?
Ja. Jebie. O, dogoniłem wreszcie coś. Kurwa, tylko mnie nie obracaj do chuja. Pierdolę. Kurwa, taki mały kamyczek obrócił normalnie takie auto, kurwa, to jest pojebane. Pierdalej. Ja pierdolę, patrz. Co kurwa jaja robią. Nie no, wkurwa mnie ta gra już. To był pierwszy i ostatni odcinek z tej gry. O, tutaj prosta, to fajno, no. Ja pierdolę, no. Zostało. Patrz, patrz, pa, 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 meta. Cyk. Kurwa, czwarte miejsce dopiero. Jakby kurwa co chwilę nie obracało, no to by, bym zdążył. Dobra, dzięki za oglądanie, jak się podobało, to wiecie, możecie zostawić lajka, suba, no siema.